Serdecznie w Urzędzie Miasta na konferencji prasowej pana prezydenta Norberta Mastalerza. Podsumowanie kolejnego, to już trzydziesty siódmy miesiąc na urzędzie. Będzie również z nami pan przewodniczący Rady Miasta Dariusz Kawel, który zapowiedział, że troszeczkę się spóźni, bo ma kłopoty z dostaniem się, zima, wiadomo. Tradycyjnie pan prezydent podsumuje ten miesiąc, a potem, jeśli państwo będą mieli pytania, to odpowiem. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że początek roku i koniec roku jak zawsze bardzo, bardzo intensywny. Jeśli chodzi o programy pomocowe, bo to jest tak naprawdę wyznacznikiem w głównej mierze naszej aktywności w pozyskiwaniu środków pozabudżetowych. Ogłosiliśmy, mogę powiedzieć nareszcie, bo procedury unijne niestety są bardzo czasochłonne, przetargi na remont dwudziestu ośmiu dróg w ramach wniosków naszych złożonych na odbudowę dróg gminnych, powiatowych i modernizację drogi wojewódzkiej siedemset dwadzieścia trzy. Z początkiem listopada zarząd województwa już ostatecznie wybrał wspomniane dwadzieścia osiem naszych szlaków komunikacyjnych na terenie miasta do dofinansowania. No i jak już kilkakrotnie również w Państwa relacjach się to przewijało, w przypadku dróg gminnych jest to siedem przecinek cztery miliona, w przypadku dróg powiatowych to jest cztery przecinek osiem miliona i w trzecim przypadku to jest sześć milionów złotych. Liczymy, że firma, która zostanie wyłoniona w przetargach, czy firmy, które zostaną wyłonione w przetargach, zrealizują zgodnie z założeniami do dziewiątego września bieżącego roku zakres rzeczowy wspomnianych zadań. Drodzy Państwo, jesteśmy również na etapie przygotowania strategii dotyczącej powołania do życia i funkcjonowania Tarnobrzeskiego Obszaru Funkcjonalnego. Przypomnę, podpisaliśmy w miesiącu grudniu porozumienie z burmistrzem Baranowa Jackiem Chynowskim, z burmistrzem Nowej Dęby Wiesławem Ordonem oraz wójtami gminy Gorzyce Marianem Grzegorzkiem i Grębowa Kazimierzem Skórą. Jak Państwo zapewne wiecie, bo już od października na ten temat dyskutujemy, pracujemy w ramach tak zwanych zintegrowanych inwestycji terytorialnych na subregion tarnobrzeski. Przeznaczona została kwota ponad osiemdziesięciu milionów złotych i chcemy w ramach tej kwoty, nazwijmy to środków znaczonych w nowej perspektywie, w ramach środków z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, zrealizować szereg zadań właśnie łączących gminy lub poprawiających funkcjonowanie gmin objętych obszarem Tarnobrzeskiego Obszaru Funkcjonalnego. Również, drodzy Państwo, pracujemy nad przyszłym regionalnym programem operacyjnym.
Zarząd Województwa ogłosił już projekt R P O i skierował go do konsultacji. Jeszcze to jest informacja niepotwierdzona, ale dwudziestego lutego w ramach konsultacji społecznych w czterech, poza oczywiście Rzeszowem, byłych miastach wojewódzkich, a więc Przemyślu, Krośnie, Tarnobrzegu, będą prowadzone konsultacje dwudziestego lutego. Najprawdopodobniej takie konsultacje nad regionalnym programem operacyjnym z udziałem marszałka województwa odbędą się w Tarnobrzegu w gościnnych progach Zamku Dzikowskiego. Jeśli chodzi, drodzy Państwo, o inwestycje, Tarnobrzeski Park Przemysłowo-Technologiczny, nasz operator, a więc T A R, prowadzi rozmowy. No, ponieważ nie mamy jeszcze informacji o podpisaniu umowy, wiem, że spośród pierwszych trzech potencjalnych inwestorów chyba z jednym T A R już jest, nazwijmy to, posłowie i czynione są przygotowania, aby jeszcze chyba w tym kwartale pojawił się on na terenie Parku Przemysłowo-Technologicznego, wynajmując część hali produkcyjnej. Ogłosiliśmy, tak jak deklarowałem na jesieni, przetarg na uzbrajanie kolejnych terenów wokół parku, a dokładnie vis-a-vis zlokalizowanego inkubatora i hali produkcyjnej, a więc ten, ta odnoga z ronda, która prowadziła dotychczas donikąd, myślę, że w tym roku już będzie prowadziła na kolejne tereny uzbrojone, oczekujące przyszłych <clears throat> inwestorów. Drodzy Państwo, również jesteśmy, jeśli chodzi o inwestycję związaną z budową pierwszego stałego obiektu nad Jeziorem Tarnobrzeskim, a więc stanicy żeglarskiej, hangaru i kei, jesteśmy po e, tak zwanym przeglądzie technicznym. Do końca lutego mamy nadzieję odebrać obiekt, zarówno jeśli idzie o hangar, jak też stanicę żeglarską. W tak zwanym międzyczasie w obu obiektach firma, która wygra przetarg, będzie realizowała zadanie związane z wyposażaniem obu obiektów w elementy przewidziane projektem. Natomiast chcemy do końca marca, jeśli warunki pogodowe pozwolą, jeśli nie do kilka dni kwietnia nam to zajmie, już dokonać ostatecznego odbioru, jeśli chodzi o otoczenie bezpośrednie, a więc wiaty grillowe, parkingi, ciągi komunikacyjne. No, dzisiaj akurat ze względów pogodowych nie jesteśmy z tego w stanie zrobić, aczkolwiek firma <clears throat> realizująca zadanie, firma Skańska, Skanska, jest już gotowa, choć oczywiście cały zakres rzeczowy wspomnianego zadania kończy się, powinien się skończyć zgodnie z harmonogramem dwudziestego trzeciego kwietnia. Drodzy Państwo, w grudniu oddaliśmy do użytku, aczkolwiek to jest aura zimowa, więc pewnie najwcześniej przedszkolaki będą miały największą frajdę i radość na początku wiosny. Oddaliśmy pierwsze z Orlątek zlokalizowane przy przedszkolu numer sześć przy ulicy Skalna Góra. Planujemy budowę i radni na to zabezpieczyli środki w budżecie dwóch kolejnych. W obecnym roku budżetowym jedno lokalizujemy przy przedszkolu numer cztery i drugie przy przedszkolu numer dwanaście. Jedno przedszkole znajduje się przy ulicy Dąbrowskiej, a więc w centrum, w sercu największego tarnobrzeskiego osiedla. Przedszkole numer cztery zlokalizowane jest na osiedlu Wielopole, a więc przy ulicy Tracza. Ogłosiliśmy przetargi. No, termin, termin wykonania no, jest zakładany na końcówkę marca, ale no, wszystko będzie zależne od warunków pogodowych. Również e, ogłaszamy przetarg na budowę budynku magazynowo-garażowego na osiedlu Sobów. Konkretnie chodzi o budynek e, związany z magazynowaniem sprzętu dla najbardziej e, chyba infrastrukturalnie rozwiniętej naszej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w osiedlu Sobów. Również jedna z ostatnich remiz, która nie doczekała się ani modernizacji, ani rozbudowy. Ogłosiliśmy przetarg i piątego lutego zamierzamy rozstrzygnąć na opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej dla zadania inwestycyjnego nadbudowa i przebudowa budynku remizy O S P w Sielcu. Paradoksalnie zarówno ta remiza, jak też remiza, która została wyburzona i wybudowana na nowo w osiedlu Wielowieś. No, były to remizy bardzo mocno eksploatowane w trakcie akcji powodziowej roku dwa tysiące dziesiątego. No, mnie osobiście z niewiadomych powodów, kiedy był przygotowany projekt, protokół strat popowodziowych, ani jedna remiza, ani druga nie znalazła się, więc w jednym przypadku udało nam się uzyskać środki z Ministerstwa wówczas Spraw Wewnętrznych Administracji, w drugich staramy się własnym sumptem istniejący obiekt O S P w Sielcu dwuetapowo zmodernizować. Również w budynku jest już winda dopuszczona, rozumiem, jest tak? Działa winda, mówimy o budynku, w którym się znajdujemy, więc Kościuszki trzydzieści dwa. Przez, myślę, wiele lat osoby niepełnosprawne do tego budynku no, nie mogły się dostać. W tej chwili powinno się to zmienić i każda z osób, która przychodzi na przyjęcia poniedziałkowe w ramach przyjęć interesantów, <clears throat> nie będzie musiała wyczekiwać na spotkanie w budynku przy Mickiewicza, gdzie taka platforma umożliwiająca osobie na wózku wjechanie do budynku Urzędu Miasta jest. Już od paru lat również do tego budynku będzie można yy, swobodnie osoba poruszająca się na wózku będzie mogła pokonać wszystkie bariery architektoniczne. Trwają remonty sal gimnastycznych, wykorzystujemy przerwę feryjną w naszym systemie funkcjonowania oświaty i remontujemy dwie sale gimnastyczne przy szkole podstawowej numer trzy, jak również rozstrzygnięty został <clears throat> przetarg na budowę bieżni lekkoatletycznej o sztucznej nawierzchni w zespole szkół imienia księdza Stanisława Staszica. Jeśli chodzi o ważne sprawy określone mianem bieżącym, radni, jak Państwo pamiętacie, w grudniu przed Bożym Narodzeniem przyjęli budżet na rok dwa tysiące czternasty stosunkiem głosów siedemnaście do dwóch. Rada Miasta również uchwaliła strategię rozwoju miasta na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, jak również strategię rozwiązywania problemów społecznych. Rok dwa tysiące czternasty ogłoszony został rokiem Stanisława Piętaka. Jesteśmy w trakcie realizacji dorocznej akcji Ferie w mieście. Już zdołaliśmy przydzielić dotację dla rodzinnych ogródków działkowych. Tegoroczna kwota na osiem ogródków działkowych będzie wynosiła sześćdziesiąt osiem tysięcy, czyli poziom roku dwa tysiące trzynastego. Powołałem do życia Radę Seniorów i mam nadzieję, że w najbliższym czasie owa rada ukonstytuuje się, wybierze przewodniczącego i nakreśli plan dotyczący codziennej działalności. Ustalone i zatwierdzone zostały ostatecznie taryfy nowe cenowe za wodę i ścieki i jest to kolejny rok, kiedy cena za metr sześcienny wody i odprowadzanych ścieków pozostaje bez zmian. Również bardzo intensywnie komisje wraz z Radą Organizacji Pozarządowych pracują nad rozstrzygnięciem konkursów dla wspomnianych organizacji pozarządowych. Za nami rozstrzygnięcie konkursów w kwestii realizacji zadań w zakresie pomocy społecznej, zdrowia, jak też sportu. Rozstrzygnęliśmy również, drodzy Państwo, postępowanie przetargowe na świadczenie usług lekarsko-weterynaryjnych dla zwierząt z terenu gminy Tarnobrzeg w roku dwa tysiące czternastym. Czynimy już powoli przygotowania do Dni Tarnobrzega. Myślę, że artystycznie dopinamy, jeśli chodzi o, o zespoły, jakie w tym roku przybędą do Tarnobrzega.
Zbieramy w tej chwili deklaracje odnośnie partycypacji firm, instytucji funkcjonujących na terenie naszego miasta, które rokrocznie od trzech lat systematycznie wspierają nasze urodziny miasta odbywające się w maju. W tym roku termin jest już znany, jest to trzydziestego, trzydziestego pierwszego maja i pierwszego czerwca, więc jakbyśmy spojrzeli, ostatni weekend maja i pierwszy weekend czerwca. Mamy nadzieję, że co roku nasi sąsiedzi, wójtowie, burmistrzowie, pan starosta podkreślają, że mamy ogromne szczęście, pogoda nam zawsze dopisuje. Mamy nadzieję, że również w tym roku ta pogoda także dopisze. Jeśli chodzi o Muzeum Historyczne Miasta Tarnobrzegu, mieliście Państwo możliwość spotkania się z dyrektorem, który ma szereg nowości w funkcjonowaniu tej placówki kultury w naszym mieście i mamy nadzieję, że będzie ona systematycznie, nie tylko infrastrukturalnie zyskiwać, ale również programowo i jeśli chodzi o szeroko rozumianą ofertę dla miłośników czy historii, czy wydarzeń kulturalnych w naszym mieście. Końcówka roku to tradycyjnie Wigilia Miejska. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim instytucjom bezimiennym, które włączyły się w jej organizację. Myślę, że to już piękna tradycja, kiedy w przededniu Świąt Bożego Narodzenia spotykamy się na tarnobrzeskim rynku. Podobnież, myślę, radośnie i wesoło było na placu Bartosza Głowackiego w Sylwestra, witając nadchodzący dwa tysiące czternasty rok. I tutaj myślę, że słowa uznania należą się tarnobrzeżanom, którzy kolejny raz udowodnili, że potrafią się bawić przede wszystkim bezpiecznie, radując się z nadchodzącego nowego roku. Za to pięknie dziękuję.
Mają Państwo.